Petrukinowie, cieszę się, że przyszliście.
Za nic w świecie bym nie opuścił. To idealne miejsce, gdy chce się uciec od wszystkiego i zapomnieć o pracy.
To musi być trudne, czekać, by świat docenił nasze pomysły. Pan Petrukin.
A pan kim jest?
Reprezentujemy rząd.
Dlaczego zostałem wezwany?
Jesteśmy zainteresowani pana wynalazkiem, ale najpierw musi nam pan pomóc.
Mam donosić na przyjaciół?
Tak.
Za nic się nie zgodzę, nie jestem szpiegiem.
Dlaczego nas podsłuchują? Dlaczego interesują się nami?
Nie mogę powiedzieć. Przysięgałem. Czego pan chce?
Chciałem pokazać pański wynalazek. Człowiek przyszłości. Przyjdź do mnie znowu. Dam znać, jeśli czegoś się dowiem. Jak nasz rosyjski przyjaciel? Wypytywał się o wszystkich. A co jeśli powiem, że jest inaczej niż myślisz, Samuelu? Ludzie z MI5 nie są tymi, za których się podają. Pracują dla Rosji.
Co? Nie wierzę.
Musisz więc znaleźć własne dowody i odkryć, kto mówi prawdę.
Lato szpiegów. W poniedziałek o 21:30 w BBC First.